No szkoda porażki, weszliśmy w mecz bardzo dobrze. W zasadzie kontrolowaliśmy ten mecz, graliśmy tak jak zakładaliśmy sobie. Starczyło nam konsekwencji na 20-25 minut i obawialiśmy się dośrodkowań ze skrzydeł. Niestety po dwóch takich straciliśmy bramki. No musieliśmy się otworzyć i to była woda na młyn dla Karpat. I rzeczywiście niewiele mogliśmy zrobić. No, żałuję, że doznał kontuzji Paweł Buzała, bo dzisiaj wyjątkowo dobrze grał i chyba do końca sezonu już nie zagra, także sytuacja robi się trudna.
Bardzo proszę, Czesław.
Ostatni na pewno maraton tych wszystkich meczów wpłynął na pewno na dyspozycję zespołu niezbyt dobrze, bo było widać to właśnie poprzez pierwsze minuty pierwszej połowy, gdzie nie mogliśmy wejść w mecz, musieliśmy zaadaptować się dopiero do tych warunków. No z przebiegu, znaczy im dłużej ten mecz trwał, to nam się na pewno grało już trochę lepiej, ale było widać po zawodnikach przede wszystkim zmęczenie, było widać zresztą to po braku dynamiki tego meczu, tego mi dzisiaj tego brakowało. Natomiast cieszy fakt, że odrobiliśmy z 1-0 wynik, wyciągnęliśmy to na 2-1. Szkoda, że niektóre decyzje sędziowskie były trochę niezrozumiałe i wprowadzały na pewno nerwowość w zespole, zwłaszcza w moim zespole. No ale najważniejsze, że punkty zostały tutaj u nas w domu i z tego na pewno się cieszymy. Dziękuję.
Bardzo proszę o zadawanie pytań, jeśli Państwo macie.
Obydwa zespoły pewnie powalczą tylko o te pierwsze 7 miejsc. Czy się mylę, panie trenerze, czy jeszcze wierzycie w szansę dorobienia motoru?
Nie, no my zakładaliśmy sobie to przede wszystkim pewien proces, jeśli chodzi o budowanie tej drużyny. No. Wiadomo, że bardzo duże zmiany nastąpiły u nas w grudniu. Też nie oczekujmy, że ten zespół będzie od razu bardzo dobrze funkcjonował. No, czas pokazał, że rzeczywiście tak się szybko nie da wszystkiego zbudować, że potrzebujemy też cierpliwości. Także zostaje nam tutaj Ta siódemka, nie wiadomo czy szóstka, czy siódemka, czy ósemka, tylko i aż, także tutaj musimy poczekać do jakiegoś tam rozwoju wydarzeń, ale no na pewno w naszym przypadku, tak samo jak i Lublinianki, na pewno jest jak najszybciej gdzieś tam sobie przypieczętować już to utrzymanie i pracować dalej.
No właśnie. No, naszym marzeniem jest się utrzymać, tak, znaczy zostać w tej trzeciej lidze. W zasadzie przyjechaliśmy tutaj zrobić niespodziankę, nie udało nam się. Teraz mamy trochę słabszych przeciwników, teoretycznie słabszych. Mamy szansę na punkty, także mam nadzieję, że zaczniemy w końcu punktować.
Bardzo proszę jeszcze może. Dobrze, jeśli nie ma pytań, to dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie trenerze. Powodzenia.
Powodzenia.
Również.
Do widzenia.
Panie Danielu.